No, moi drodzy, tutaj wchodzę w taką drogę leśną. Jestem w okolicy Olkusza. No i tutaj gdzieś w tym teren-, na tym terenie y, są sztolnie. No i tu gdzieś powinny być również takie y, skały poflotacyjne po wydobyciu. Także może mi się uda gdzieś tutaj je namierzyć. Także droga leśna, tutaj już autkiem nie można wjechać. No, także super miejsce na spacery, na jazdy rowerem. Także może tutaj kiedyś też wezmę rowerek i tutaj przyjadę, bo naprawdę tutaj te okolice Olkusza, Bolesława, Bolesławia, nie wiem jak się poprawnie mówi, czy Bolesława, czy Bolesławia. W każdym razie są bardzo ładne. No tutaj taki, można powiedzieć, punkt.
Skręć w lewo.
O właśnie. Dojazd pożarowy siedemdziesiąt pięć, dojazd pożarowy siedemdziesiąt trzy. No a mnie tu gdzieś nawigacja każe skręcić w lewo. Zobaczcie, jaka tu jeszcze jest piękna zima. Czyli gdzieś tutaj w lewo. No to skręcimy sobie tutaj w lewo. Tu było takie obniżenie i woda spłynęła, zamarzło to. No a tutaj mamy taki piękny las. No tutaj do tej sztolni, nie wiem czy dobrze idę, no ale mam jeszcze około dwieście pięćdziesiąt metrów, także piękny spacer mam przez las. O, coś nie tak. To nie ten kierunek, zacząłem się oddalać. No to chyba jednak muszę iść dalej prosto.
Jakbym tutaj na skróty poszedł. O! Żeby nie dochodzić już tam do tego skrzyżowania, tylko tutaj przez las. No, zobaczcie tutaj takie ciekawe kamienie, skały. No i znowu, zobaczcie, są ślady po dzikach. Także sporo tych dzików gdzieś się tutaj pojawia. No ja tu zaraz dojdę do tej drogi, którą szedłem poprzednio, tą ścieżką. No ale widzę, że coraz bliżej już mam do tej sztolni. Piękny spacerek przez las. No i tu, uch, jakie tutaj doły. Trzeba patrzeć pod nogi, żeby tu gdzieś nie wpaść, nie zrobić sobie krzywdy. No, jestem już na tej drodze. No i tu jeszcze mi pokazuje jakieś sto siedemdziesiąt metrów. No tutaj zobaczcie, jest zielona ścieżka rowerowa, niebieski szlak pieszy. No także naprawdę ja tutaj kiedyś przyjadę. Zresztą tutaj warto teraz przyjechać i e, obserwować poziom wody tutaj w okolicach e, no, tego Bolesławia. Jak to teraz tutaj wygląda. O, tu chyba już jest znak w lewo. Także jestem już na dobrej drodze. Sztolnia Ponikowska. I jest tutaj w lewo szlak. Także tutaj prowadzi ten niebieski szlak pieszy. Ale tutaj chyba też na jakichś, nie wiem, kładach albo motocyklach jeździli, bo tak patrzę tutaj po tej ścieżce. No piękne tutaj te tereny. No gdzieś tutaj już ta sztolnia powinna być, to skoro było oznakowanie.
Tutaj w lesie po prawej stronie widzę jakieś kamienie graniczne. A może to będzie już to. Spróbuję tam podejść bliżej, zobaczyć, co to za kamień graniczny. Tutaj. No jest tutaj jakiś kamień graniczny. P S dziewięć A tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty rok. No to idę tutaj od tego słupka granicznego. Ale ja może jednak zejdę tam do tej głównej ścieżki, bo tutaj przez ten las się przedzierać chyba nie ma sensu. Tutaj na drzewach mamy jakieś oznaczenia. No ale gdzieś ta sztolnia tutaj powinna być. Może jakaś chociaż tablica informacyjna będzie. No tutaj nawigacja mi pokazuje, że jestem już tuż, tuż. Także gdzieś to tutaj w tym lesie musi być. Także ja podejrzewam, że to będzie tutaj z lewej strony. Tak, to będzie tutaj z lewej strony, także muszę tutaj jakoś zejść. No ale tak, także tu są te pozostałości tutaj tej sztolni. Tam w dole. Teraz tam trzeba jakoś zejść. No to tutaj zejdę sobie teraz w dół. Trochę buty mam nieodpowiednie na takie wędrówki. Teraz górą czy dołem? Może dołem. O, jest. Udało się. Przeszedłem.
Tutaj nie tylko ja. Widzę, że ostatnio schodziłem, bo są świeże ślady. Ła, jestem na dole. No i teraz tak. Czy to jest wąwóz, czy to jest sztolnia? Także tak to wygląda, moi drodzy. Jestem na dole. Tutaj. Także niewykluczone, że to właśnie tutaj była kiedyś ta sztolnia. Tutaj urobek był wybierany. I tak to teraz pozarastało i tak to wygląda. No, wspaniałe miejsce na spacery. Zwłaszcza <laughs> tak jak ja, krętymi ścieżkami. No, wszedłem tutaj, ale teraz trzeba by było jakoś wyjść stąd do góry. Chyba żeby iść tutaj z powrotem dołem. W każdym razie tak to, moi drodzy, wygląda. A ja tu spróbuję jakoś jednak wyjść do góry. Tu jest jakaś taka ścieżka, tędy widzę, że ludzie schodzili, wychodzili, także ja też ten, tędy tutaj spróbuję wejść do góry. Dobra, to na razie się wyłączam. No, doszedłem z powrotem do tej ścieżki tutaj na górze. Ło, zmachałem się. No i tutaj w dalszym ciągu jest ten szlak niebieski. Także tak to tutaj wygląda. No, moi drodzy, stwierdziłem, że nie ma sensu dalej iść. Ten szlak dalej prowadzi tutaj wzdłuż tej sztolni. No a ja wracam już znowu w kierunku autka. No i wypatruję tutaj kolejnych jakichś takich słupów granicznych. Może gdzieś tutaj jeszcze jakiś znajdę. No gdybym nie wiedział, że dzisiaj jest pół piąty luty, to bym powiedział, że mamy piękną wiosnę już.
Tam też jest jakiś, widzę, że słupek. Także tutaj cały ten teren to była ta sztolnia. Tutaj podejdę bliżej. Znowu pokażę wam ją z góry. O, tu jest na, następny jakiś słupek. Też czterysta osiemdziesiąt trzy, czterysta osiemdziesiąt cztery. A w dole mamy tą sztolnię. A tutaj zobaczcie, mamy taką tablicę Rola lasu w ochronie gleby. A obok jest taka skrzynia oszklona z ziemią, która pokazuje nam, jak wygląda, powiedzmy tutaj, yy, no, to runo leśne i las. Sporo osób tutaj spacerujących. Tam widzę jakieś dwie osoby z pieskiem. Dużo ptaszków. Także jestem tu cały czas w okolicy tej sztolni. No to, moi drodzy, krętymi ścieżkami powoli dochodzimy do końca tego odcinka. A ja dziękuję Wam za uwagę. Napiszcie jakiś komentarz, dajcie lajka. Kto jeszcze nie zasubskrybował mojego kanału, to niech to zrobi. No i do zobaczenia gdzieś na kolejnym szlaku krętymi ścieżkami. Do zobaczenia. No i tu już mamy szlaban. Tu jest takie obejście w koło. No i tam autko już stoi. No to jeszcze tutaj zerknijmy. Zielony punkt kontrolny, Pomorzany. I tutaj mamy biegi na orientację.